Dobra, rób się szybko. Może jeszcze jednego zdążę, nie wiem. No. Strasznie długo go reperujesz.
Yes, sir.
Dobra, bierz się za kryształy. Żebyś się nie opierdalał. Tak. Teraz zaczynamy inwazję. Dobra. Jedyneczka, dwójeczka i save.
Go ahead, H Q.
Save to może teraz tak zrobimy. Numer dwa.
I copy that.
Dobra, i teraz musimy technicznie podejść do tej sprawy.
In the five, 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 five. Destination.
Tylko tak, żebym nie trafił. No, świetnie.
I'm listening. In transit, H Q.
Dobra, jakoś się udało. Bo wiem, że gdzieś tu są działka przeciwlotnicze. Jest, jeszcze jeden.
Destination.
I teraz zaczniemy Devastation of Armation.
Yourself in, boys. Hang on, we're in for some job.
Dobra. Zaczynać, panowie. Uciekasz, uciekasz, uciekasz.
Coordinates. Destination. Go ahead, H Q.
Nie ty, uciekasz. Dobra, miny są, to was załatwią. Świetnie.
Your forces are under attack.
Do roboty, do roboty, panowie. Coś czuję, że to chujowo zacząłem. O, tak, chujowo.
Your forces are under attack.
Wczytujemy. Trzeba to inaczej rozegrać. Hmm. Jeszcze raz.
Destination.
A, już coś sobie przypominam, że czasami...
Your forces are under attack.
Coś mnie tu atakuje. Że czasami nie opłaca się zaczynać inwazji od wsadzenia wszystkich jednostek, tylko po trochu.
I'm listening. Input coordinates.
Dlatego zaczniemy sobie
I copy that. Hang on, we're in for some jump.
od jednego transportera.
Input coordinates.
Straciłem myśliwca. Sobie może jeszcze dam, żeby się zrobił jeden.
Insufficient Vespene gas.
Chodź tu, panie. Miły.
Your forces are under attack.
Ach, ach, ach! Czuję, że to będzie niemiła rozgrywka.
Destination. Hang on, we're in for some chop. Buckle up. In the five, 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 five.
Chociaż jest pewna misja, której nie cierpię. Misja Protosów numer siedem.
Go ahead, H Q. I'm listening.
Bywałoby lepiej. Dobra.
Sir.
W sumie... Czy tak, weźmiemy.
Strasznie słabo zadają obrażeń przeciwko Goliatom, natomiast przeciwko piechocie bardzo pięknie. Raynor może niech wpakuje tu parę min, żeby to pięknie wykorzystać. Całokształt. Dobra. Co jest? O kurwa mać. Raynor został zamordowany. Ajajajajaj. Nie zauważyłem. Nie tak. Nie to! Boże, co ja zrobiłem. Nie ten save. Dobra. Jeszcze raz.
Input coordinate.
Sorki za wpadkę. Teraz musimy to inaczej rozegrać. Chyba jeszcze więcej muszę zrobić. Transporterów i wojska.
Go ahead, H Q. Go ahead, H Q.
Pakujcie się tu, panowie.
In transit, H Q.
Dobra, inaczej to zrobimy.
Hang on, we're in for some chop. I'm listening.
W sumie to spróbujemy tak, jak myślę.
Strap yourself in, boys.
Wezmę sobie, polecę gdzieś tam jednym. Zobaczymy tę taktykę, bo nie pamiętam, jak to dokładnie przeszedłem.
I'm listening. Destination, go ahead, H Q.
No, gdzieś tam jeszcze jeden jest.
Input coordinate.
Your forces are under attack.
Kurde, to chyba też nie wychodzi. Gdzieś tam was od tyłu dam, żebyście zajęli wojsko czymś. Podejrzewam, że to też jest od dupy strony. Rozgrywka.
Destination.
Dobra. Jakoś to rozegramy. Trzeba ich tu osłaniać. Nie to.
Your forces are under attack.
Coś mnie tu atakuje. Dlaczego oni tutaj lecą? Dobra. Zacząć walkę. Czy ja powiedziałem zacząć? Czy ja się wysłowić nie potrafię? Dobra. Teraz tak, trzeba szybko tu jeszcze napakować wojska.
Bo czuję, że to może jeszcze się nie skończyć na jednej walce.
Your forces are under attack.
Oj, oj, oj. Ja was tu skupiłem na jednym. A tu coś was atakuje.
Destination.
Tu wpakujemy. Tu jeszcze weźmiemy. Podejrzewam, że już mnie raczej nie będą atakować, bo są zajęci obroną. Techniczny ruch. Dobra. Oj, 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 tu jest widmo.
Your forces are under attack.
No, rozwal go. Pięknie, bardzo się cieszę. Dobra, lecimy dalej. Czy coś tu jest jeszcze? Hmm, chyba wszystko. Dobra, tylko teraz tak, gdzie lecą myśliwce?
Your forces are under attack.
Gdzie oni lecą? No pojebało ich, czy co? Ja pier... Gdzie ten leci? No, pokaż mi. Bo nie wiem sam. No tak, oczywiście. Przegrupowanie sił tam, gdzie są... Tam, gdzie są... Ki... Zdolne mi bardzo dobrze zaszkodzić, jeśli mam coś latającego. Dobra, odcięliśmy ich od zasobu surowców. To będzie najskuteczniejszy sposób. Bo mają dość niesympatyczną bazę. Zaraz poczekam. Tutaj. Niech się wpakuje flota.
Your forces are under attack.
Dobra, wypierdzielaj. Następny ładunek. Kurde. Znowu to zapominam wyłączyć. Dobra.
Base is under attack.
A, taki cwaniak jesteś. Budujesz tu bazę, ale ci się nie udało. Bardzo mi przykro z tego powodu.
Destination. Go ahead, H Q. In transit, H Q.
Dobra, jeden, drugi i trzeci.
I'm listening.
Dobra, wystarczy.
Destination. I'm listening. Hang on, we're in for some chop.
Się pakujcie tu. A tu jeszcze sobie podszkolę. Żeby było w razie czego gotowiec. Kolejny. Myśliwce są. A wy wyładunek.
Destination. Hang on, we're in for some chop. I'm listening. Destination.
I jazda.
Five, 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 five.
Jak to mówią orkowie z Warhammera. Taka, taka, taka. <laughs> Dobra, to było chyba śmieszne. A jeśli nie, to strzelę jakiś głupi żart.
O, o. No, teraz możemy pograć. Oj, tu się produkują. Trzeba ich tu zaatakować. Jednostka ta jest bardzo dobra na...
Additional supply depots required.
Rozwal to. Bardzo ta jednostka jest dobra, albo mi się tak przynajmniej wydaje, na budynki. Oj, coś tu mnie atakuje. Dobra. Rozwal to szybko. Oj, kurde, nie zauważyłem, że tu mnie jeden atakuje.
Additional supply depots required.
No, wal w niego, idiotę pieprzonego. Dobra, zaczynamy. Kolejna, kolejny cel to są koszary. Zaraz tu was pakujemy. O nie, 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 ja was tak nie wezmę. Dobra, bierzcie się szybko, panowie. Za robotę.
Additional supply depots required.
Za to się bierzcie, panowie. Ładujcie się.
Destination.
Kolejny ładunek. Dobra, i teraz się bierzemy za lotnisko. To już jest raczej, można powiedzieć, że to takie niszczenie już niedobitków sił Konfederacji. I to by było chyba na tyle. Już podejrzewam, że nic mnie nie zaskoczy w tej misji. Oprócz tego, że największym problemem było lądowanie floty. Jak widzicie, nie opłaca się atakować z powietrza, bo są obbunkrowani ze wszystkich stron działkami przeciwlotniczymi, więc to nie jest za sympatycznie. Hmm, myślę, że chyba to mi darujecie, jeśli tego nie rozwalę, tych takich łączników. Chociaż powiem wam ciekawostkę, że jeśli bym połączył tutaj, to by chyba się przyłączyło jako moją, jako dla mnie, bo to są później neutralne budynki, chociaż mogę je zniszczyć. A jeśli je połączę, to już stanie się jako mój. Taka ciekawostka kolejna. Pyk, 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 pyk. Rozwalać to! Szybciej, szybciej, bo mamy mało czasu. Dobra, jak tam flota?
Go ahead, H Q. I'm listening. In transit, H Q.
Ładujemy kolejną flotę szybko.
Buckle up.
Aha, już nie mam popa wystarczająco i na tyle będzie. Dobra, jak tam? Podejrzewam, że będziecie tacy chamscy, że jeszcze domki muszę rozwalić.
Input coordinates.
Wow, wow, wow.
Your forces are under attack.
Atakują mnie.
I'm listening.
Buckle up.
Dobra, chodźcie tu. Dobra, wy tutaj idźcie. To by było chyba na tyle, chyba że tutaj bazy nie zrobili ponownie.
Strap yourselves in, boys.
Transportery niech uciekają. Dobra. Koleś wygląda jak Darth Vader, tylko taki od góry, nie całkiem. Żart nieudany niestety. Chociaż czasem niechcąco mi coś wyjdzie. Zajebistego. Co się opierdalasz? Do roboty! Jazda! Kolejni. Że wam chyba gwintownice się <clears throat> przegrzały od tego strzelania. No, pięknie, jeszcze tego mi brakowało. Rozwalcie to szybko. Dobra, nie tak zrobimy. Bo widzę, że tu wszystko leci na mnie. Raynor niech ucieka, bo on i tak musi przetrwać. Dobra. Dobra, i tak weźmiecie. Tu jeszcze jakaś flota mała z myśliwców została. Dobra, i bierzemy się tu dalej za budynki. To chyba by było na tyle. Z całej tej floty. No, rozwalać to szybko. Jeszcze te rozwalimy, żeby sobie polepszyć staty. Ale mam dużo surowców. I nie mam na co to wydać. Opierdalacie się. Nawet się kliknąć nie chcecie. Dobra, i to chyba było na tyle. Pięknie. Myślałem, że jakaś rozmowa będzie. I dobra, Konfederacja została pokonana przez synów Korhalu. Alfa Skład został unicestwiony. Jak tam? Staty. Straciliśmy trzydzieści cztery jednostki, rozwaliliśmy siedemdziesiąt sześć. Bardzo pięknie. Jak tam budynki? Nie straciłem żadnego. Rozwaliłem trzydzieści jeden i surowce... O, surowców nawet więcej zdobyła Konfederacja. A to ci dopiero... O kurde, taki długi czas? Nawet mi się nie wydaje, żebym tyle grał. To prawie tyle, co obrona przez pół godziny. Dobra. Żeby nie przedłużać, bo wiadomo, w H D jest dużo wagi w pliku. I dobra, w każdym razie... Ble, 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 znowu się przejęzyczyłem. W każdym bądź razie żegnam się z wami i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z serii Zagrajmy w StarCraft. Na razie.